Pewnego dnia padła decyzja, żeby produkować własne systemy. Zakład Krop rozpoczął działalność z końcem września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Powstał jako zupełnie nowy obiekt. Powstały hale produkcyjno-magazynowe, biurowiec i z końcem roku dwa tysiące dziewiętnastego rozpoczęliśmy już seryjną produkcję. Od początku rozpoczęcia tego projektu zakładaliśmy, aby w jak największym stopniu zautomatyzować i zrobotyzować procesy produkcyjne.
Współpraca z grupą Blachotrapez rozpoczęła się w dwa tysiące osiemnastym roku od projektu odbioru z linii produkcyjnej oraz paletyzacji rury i rynny pełnym typoszeregu dostępnym w ofercie Blachotrapez. Dzięki zaufaniu, jakim zostaliśmy obdarzeni, nasze roboty pracują również w zautomatyzowanej stacji montażu elementów łączeniowych, takich jak leje spustowe i kolanka.
I tutaj przy wyborze robotów właściwie nie było wątpliwości, że to będą roboty firmy A B B, który jest według nas liderem technologicznym tej branży.
Roboty A B B wspierają zakłady produkcyjne i logistyczne w całej Polsce, praktycznie w każdej branży. Doskonałym przykładem współpracy i wzajemnego zaufania jest inwestycja grupy Blachotrapez w zrobotyzowane stanowiska oparte o roboty A B B.
Robotyzacja, automatyzacja, zwłaszcza w sferze produkcyjnej, jest nieunikniona. W tym kierunku idzie świat. Roboty zastępują ludzi w prac-, w pracach powtarzalnych, nudnych, czasem niebezpiecznych. To wszystko zapewniają roboty. Firma A B B oprócz bardzo dobrych jakościowo i niezawodnych maszyn zapewnia całkowity serwis tych maszyn. I co najważniejsze, firma posiada, oferuje dla pracowników, dla operatorów, dla służb utrzymania ruchu bardzo bogaty program szkoleń na różnych poziomach.
Nasze partnerstwo z grupą Blachotrapez jest bardzo szerokie. Obejmuje nie tylko dostawę sprzętu, wsparcie na etapie tworzenia koncepcji oraz wdrażania linii, ale również szkolenia dla pracowników, jak i pełną obsługę serwisową.
Roboty firmy A B B, e, pracują u nas już czwarty rok i do tej pory korzystaliśmy tylko raz z serwisu standardowego do wymiany olejów zalecanych przez producenta.
Jesteśmy dumni z naszej współpracy. Grupa Blachotrapez jako lider rynku potrafi patrzeć w przyszłość i nie boi się procesów automatyzacji, które gwarantują najwyższą jakość produktów, zapewniają terminowość dostaw i ich szybką realizację.